Dziś firma konserwująca ołtarze boczne w kościele wykonuje ostatnie prace. Zapytam o szczegóły prowadzonych prac. Proszę się przedstawić i powiedzieć, skąd jest firma.
Mam na imię Marcin Fausek, jestem dyplomowanym konserwatorem i restauratorem dzieł sztuki. Firmę konserwatorską prowadzę w Toruniu.
Proszę powiedzieć, przed przystąpieniem tutaj do prac, w jakim stanie były ołtarze, jaki był ich stan techniczny, no jaki stan degradacji powiedzmy, bo wymagały już jednak prac konserwacyjnych.
Ołtarze, jak to zwykle bywa przed pracami konserwatorskimi, one wymagały interwencji, a mianowicie były zaatakowane przez owady i należało drewnojady wyeliminować ze struktury drewna. Poza tym otwory po owadach trzeba było zakitować. Ołtarze były zabrudzone, wyglądały bardzo nieestetycznie. Tak więc po odpowiednich zabiegach konserwatorskich ołtarze należało w odpowiedni sposób wyeksponować, a mianowicie powierzchnię drewna należało oczyścić, a później po zakitowaniu otworów po owadach całość ołtarza pomalować i wykonać złocenie.
A propos właśnie złocenia, czy używał Pan tutaj materiału złoto, czy materiały zastępcze jakieś?
Te ołtarze w tym kościele są z XX wieku, nie mają żadnej wartości zarówno naukowej, jak i historycznej i w tym przypadku użyto materiałów zastępczych.
A co to za materiał, jeśli chodzi, to można wiedzieć?
Są to materiały bazujące na sproszkowanych metalach z domieszką spoiw.
Rozumiem. Proszę powiedzieć, ile gwarancji firma daje na wykonane tutaj prace?
Z reguły prace konserwatorskie są prowadzone po to, żeby wytrzymały długą próbę czasu, więc mam nadzieję, że za 20-30 lat będą dobrze wyglądać.
Wykonuje Pan dużo w ogóle takich prac konserwatorskich?
Ja prowadzę generalnie prace konserwatorskie przy obiektach ruchomych, czyli wspomniane ołtarze, ale też również ambony, prospekty organowe, obrazy.
chrzcielnice, czyli wszystko, co jest wykonane z drewna, a także i malowidła ścienne.
Rozumiem. A jeszcze tak miałem pytać na początku, to jest pana pierwsza tutaj praca w Dygowie, na terenie parafii?
W Dygowie tak.
Jasne, fajnie.
Natomiast działam normalnie na terenie całej Polski, a głównie na terenach województwa zachodniopomorskiego.
Dziękuję panu uprzejmie.
Dziękuję również.